Ale chwileczkę, bo może nie trzeba będzie nic pomagać. Jest kolejny telefon. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry.
Halo?
Bardzo proszę o odpowiedź.
Halo, dzień dobry. Halo?
Gdzie są różnice?
Halo? Wy? To jedna różnica jest z jednej strony, z prawej strony, tu jest różnica jedna na obrazku, z prawej strony ten bok,
Słucham. Dokładnie w jakim elemencie zdjęcia jest różnica?
ten bok, taki bok tutaj ze strony, bok na, na tym tle, na tym brązowym tle, na tym brązowym tle, na brązowym tle, ten bordowym, bordowym tle, ten boczek,
Coś tam w tle brązowe. Dobrze. Druga różnica. Mhm, mhm, mhm.
tak? A, a druga różnica jest krótsza, jest na dole taka czerwona ta w ro, narożniku takim.
Nie jest nic krótsze czerwone. To nie jest dobra odpowiedź. To nie jest dobra odpowiedź. Jedna różnica, dobrze. Tło. Rzeczywiście tam gdzieś w tle jest jakaś taka deska, która na jednym zdjęciu jest, prawda, troszeczkę bardziej jakby wysunięta w kierunku centrum zdjęcia, a w drugim trochę schowana. Ale proszę Państwa, w czerwonym, tutaj na tej czerwonej bluzce na dole nic się nie różni. Tutaj są dokładnie takie same te bluzeczki. Nie wiem, co tam pani udało się dostrzec, ale, ale naprawdę te, te, te bluzki są takie same. Różnica jest gdzieś indziej. No zobaczymy. Proszę Państwa, przy pierwszej odpowiedzi tym razem nie udało się wygrać pieniędzy. Natomiast dla wszystkich tych, którzy widzieli jako, jako jedyną tę drugą różnicę, dostaliście ogromną podpowiedź od pani. Dostaliście ogromną podpowiedź, ogromne ułatwienie, dostaliście właściwie połowę rozwiązania. No, proszę Państwa, teraz spodziewam się telefonu właściwie w każdej sekundzie. Jeżeli ktoś widział tę drugą różnicę, inną niż tę, tę którąś... Ale chwileczkę, jest telefon. Dzień dobry. Dzień dobry. Halo, witam serdecznie. Czy jesteś w studio? Bardzo proszę, bardzo proszę o odpowiedź.
Halo? Tak? Ale słabo, słabo panią słyszę.
No, ja pana jeszcze słabiej, ale proszę po prostu powiedzieć, gdzie są różnice.
To jest grzywka.
Dwie różnice między tymi zdjęciami.
Tło w, y, tło w tym, y, w tle, deska i grzywka.
I grzywka. I to jest bardzo dobra odpowiedź. I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję bardzo serdecznie. Proszę Państwa, po, po długich bojach, po sporych kłopotach, które ta zagadka nam przysporzyła, udało się. Rzeczywiście grzywka. Ja to zauważyłam, dlatego tutaj co chwilę sobie poprawiałam włosy. Miałam nadzieję, że trochę w ten sposób Państwa naprowadzę.
Tam coś, jakby miała więcej włosów w grzywce na jednym zdjęciu, a mniej na drugim. I w tle deska. Proszę Państwa, teraz tutaj widzę znowu zdjęcie pani. I znowu szukamy dwóch różnic między obrazkami. No, ciekawa jestem, czy, czy z tą zagadką będą równie duże kłopoty jak z poprzednią. Zaraz się o tym przekonamy. Słuchajcie, analizujemy zdjęcia. Teraz jest czas na, na przeanalizowanie zdjęć pod kątem różnic. Przypominam. No, proszę Państwa, ja nawet nie wiem, czy ta zagadka nie jest um, nieco trudniejsza niż poprzednia, ale też są dwie